Siemanko, witam was bardzo serdecznie, tutaj MonilekxD i dzisiaj wam pokażę, jak zrobić pamięć do różnych drzwi tajemnych, jakichś tam pierdółek, żeby ukryć. No i to za pomocą pamięci kodów tam jakiś sobie wymyślać można. No dobra, zaczynamy od tego, że to jest restart. Że restartuje nam wszystko, co klikniemy, na przykład to. To nam zrestartuje. Ale dobra, teraz kliknę to, to i to. To jest oczywiście mój prawidłowy kod. Gdy kliknę ten, restartuje się. Znaczy zrestartuje, przepraszam. Zamknie się, ponieważ będzie źle wpisany. Jak samo jak kliknę teraz na przykład błęd, no ale dobra. Dość zabawy, czas się brać do roboty. Lol. Przysłowie mojej koleżanki, która ciągle tego używa i to jest dla niej, <laughs> że tak to powiem. No dobra, bierzemy się do roboty. No i co zrobimy? No dobra, tam dalej. Krowy. O, tutaj sobie zrobimy, bo to jest idealnie płasko, nie przeszkadzają drzewa. Idealnie, dobra. No i co? Bierzemy czarną wełnę i kładziemy tak, w takich odstępach o jeden. To zrobimy na 5 przycisków kod. Można więcej oczywiście. Nie zabraniam. No i tak samo dalej. Raz, dwa, tu, raz, dwa, o, dobra. O 5 dalej od tego. Ups, przepraszam, o jeden za daleko się zrobiłem. No i dobra, i teraz robimy tak. Dalej tak. I tak. I tu. Dobra. W te dziury wkładamy, znaczy kładziemy w te dziury redstone, ale najpierw lepiej zacząć od tego, moment. Dobra, już, przepraszam. To musimy odzyskać redstone, bo mi ktoś wyrzucił, więc to chyba brat. Ale dobra, bo tu był na chwilę. Dobra, jedziemy dalej. No i to samo z tej strony.
Tak. I tu, dobra. Jeszcze redstone kładziemy tutaj na środku tego. Przepraszam. Tu i tu. Okej, źle. <laughs> Kurde. No nie mogę. Chociaż to, tu, tu i tu. Dobra. I tu kładziemy, jak już mówiłam, redstone. Dobra, kończę. I dobra, i teraz robimy tak. Lepiej zaczniemy sobie od tego, co jest trudniejsze. Mówię to na World Edicie, nie, na Single Player Command. Dobra, już tam nie będę oszukiwał. Dobra. Tak. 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 I tak, dobra. W tej chwili kładziemy na to czerwone pochodnie. Znowu. Spokojnie, jeden stack wystarczy. Bo drugiego nie... Nie, to nie będzie potrzebny drugi. O, tak i tak, dobra. Teraz czarna wełna i kładziemy tak. Dobra, zrobię to w ten sposób. Tak. Tak, tak, tak. Tak, ucieka mi myszka. Teraz tak. Tak. Cht. Pagadi. Ok. I teraz redstone na tych dwóch klockach, co są położone w ten sposób. I tu. Właśnie o to mi chodziło. Dobra. Dalej. Tu nic nie kładziemy. I teraz jeszcze na to postawić. Najlepiej jest. Nie trzeba, ale lepiej. Właściwie nie, przepraszam, trzeba. Bo inaczej to nie zadziała w prawidłowy sposób, jaki ma zadziałać. Dalej tak, tak, tak. I środek. Tak, tak, tak. O, dobrze. Właśnie też. Żebym nie zapomniał. Tak. Tak. I jeszcze tutaj redstone. Tak. Właśnie. I znowu tutaj.
Wełnę. Ciekawe, idealnie nam się skończyło na to, ale będzie jeszcze potrzebne, dobrze wziąłem dwa. Te. Dobra, a dalej jedziemy. Aha, dobra. Tutaj to. Tak i tak. I teraz tutaj usuniemy sobie. Chociaż mogłem to postawić inaczej, ale dobra, już nie będzie tak, tak. No i tu się będzie do czegoś tam ciągnęło. I dalej robimy teraz tak. Do tego mechanizmu potrzebujemy 3 staki redstone'u. To jest wymagane, ponieważ mi nie starczyły 2 nawet. Może 2,5 starczy, nie wiem. Nie, tego akurat nie sprawdzałem. Za to teraz tak. No i żeby się dalej tu nie męczyć, to zrobię chociaż. Dobra. Raz, dwa. Tutaj raz akurat i zaraz wytłumaczę czemu. Ale można mi zaufać, że to musi tak być. Moment. Jeśli dobrze słyszę. Kurde. Przepraszam, że mi ta muzyka się włączyła. Nie zauważyłem, że jest włączona. Ciekawe, bo wcześniej była wyłączona. Matko. I tu. Okej. Dalej sobie wykorzystam te 3 redstone tu, tu i tu. I wezmę to. Dobra. Dalej. Tu. Się chyba wkurzę. A nie, jednak. Jezu, ale mi myszka odskakuje. Tak i na bok. To samo tutaj i dlatego właśnie jest ten odstęp mały, ponieważ to by się nie łączyło w ten sposób inaczej. O, i teraz tak to można zrobić. Dalej tak. To samo tu. Tak i tu. I teraz tu. O, i tak to jest. I dalej uzupełniamy. Tu, tu, tu. No i tak to wygląda. Ok. Dalej pociągniemy jeszcze dwa do przodu. Albo, okej, to zależy. I tu potrzebujemy żółty. Znaczy, no żółty. Jakakolwiek wełna. Tak i tak. Teraz zrobimy to w ten sposób, że najpierw to postawię.
To będzie ukazane, że już są wszystkie kody wciśnięte, a tutaj... Aha, dobra. I teraz tu, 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 no i tak dalej. Ok, i tutaj na tym wszystkim redstone, przepraszam, redstone. Kurczę, ściemnia się niefajnie, bo nie lubię w ciemnościach pracować. Szczególnie, że to Minecraft, ale przeżyję, mam nadzieję. Dobra, dalej. Aha. No w sumie to można tak zostawić, ale dobra, dojdziemy tutaj dotąd. O, może przeczucia. Dobra, dalej. Tutaj postawimy sobie to. Dobra, i kładziemy sobie wełnę tak. Dotąd. Tu. Tu postawimy tak, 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 a tu czarne postawimy, żeby to się wyróżniało dla osób tam jakiś. A tutaj tak. Dalej drzwi. Tutaj ścianę postawimy, taką krótką. No i dalej są przyciski. I teraz tu właśnie jest nasz restart. Dalej, gdzie to jest? Tu. O, i co jeden. Tak, tak, tak i tak. No i to jest prawie na tyle. Ale dobra, idziemy dalej. No i właśnie po to był trzeci stack, żeby tu uzupełnić. Raz, dwa, trzy, tak, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, przepraszam, 13, 11, 11, 12, 13. Chociaż, kurczę, no dobra już, trudno. Tutaj, nie, nie, źle, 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 musi być tutaj jeden przód. Tu, tu, tu. Tu postawię tak, tak. No i teraz tak. To się ma ciągnąć przez wszystkie końce. Przepraszam, pod tymi mostkami. No i to w ten sposób działa. Czy to tutaj musi być? Nie, niestety nie musi być. I teraz tak, kładziemy redstone w tom i repeater. Tutaj repeater sam, tutaj redstone repeater, a tutaj sam repeater.
Okej, jeszcze tu nie, repeater od razu. No i to tak, teraz pokażę, jak to wygląda, jak jest zrestartowane. Tu gaśnie. Ops, przepraszam. Jeszcze tutaj pochodnie. Dobra, przynajmniej wiem, dlaczego tym razem nie zadziałało, a dlaczego wcześniej nie. Ale wcześniej to była największa głupota. Nieważne o co chodzi. No i tak to działa teraz, jak zrestartowane jest, zgasło. Gdy klikniemy, to się zapala ten grzbiet. Ale dobra, zajmujemy się dalej tym, co ważne. Dobra, teraz to odłożę. A potrzebne mi są dźwignie, lever. I kładziemy dźwignię z tej strony. Chyba że ktoś nie chce zmieniać, ale to jest troszeczkę bez sensu. Bo tak to każdy kliknie wszystko i zadziała. Po co to jest? Bo to jest zmiana kodu. Jeśli kliknę pierwszy guzik, trzeci i piąty, otworzą się drzwi. Gdy kliknę trzeci, przepraszam, pierwszy, trzeci i na przykład czwarty, nie otworzą się drzwi. No i to jest właśnie do tego. I zademonstruję to w tej chwili. Pierwszy, trzeci, piąty, ostatni. Aha, dobra, <laughs> kolejny błąd, bo nie podciągnęliśmy tego do drzwi. I tylko wyłącznie dlatego nie zadziałało, ale to już zadziała, moment. Okej, wiadomo, że tutaj już tego kończy się energia. No i działa, dziękuję. No i po wpisaniu tego prawidłowego kodu, tak? Zamyka się pierwszy, trzeci i ostatni piąty. Kliknę czwarty, nie zadziałał. No i taki będzie zawsze, jeśli ktoś wpisze pierwszy, trzeci, któryś tam, albo ten, no inaczej, tak? No i co? No i tak to właśnie wygląda. To by było na tyle w tym poradniku. Mam nadzieję, że się podobał. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Jeśli macie jakieś pomysły, bardzo chętnie je przyjmę i spróbuję je wykonać. Ale nie jestem pewien, może wykonam, ale bardzo chętnie, bardzo chętnie przyjmę wasze propozycje. No to już się żegnamy. Czy coś jeszcze? Nie. Nie, to już wszystko. Dziękuję za oglądanie. Powtarzam, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję bardzo. Cześć.